Paliłem konia do czternastolatki, o co chodzi? Kto jest największym pedofilem?
No Stu chyba wychodzi na to dalej.
Trynkiewicz. A, no to dobra.
A, <laughs> no nie, dobra, ale...
Co mówi Boxdel, uprawiając seks z dziewczyną? Ciasno. Ciasno, ni.
No. Dobra, kurwa. Wszystko się kurwa źle starzeje, wszystko się źle starzeje.
Ej, Luki jesteś? Ale mam z Aston Villa, kurwa. On jest niewymienny, chyba go wyjebie. A jest ten kondon.
Dużym kutasem. Czy z jebanymi kurwami się zmagam? E, otóż nie, ponieważ gdy w moim życiu pojawia się jakieś kurwisko, to staram się nie zwracać na niego uwagę. Proste. Dzięki stary suchara J X. O proszę. Teraz na przykład zwróciłem uwagę. Dobra, co jest dalej? Ej kurwina <laughs> jebana, co ci się nie klei, to twoja wersja. Kiedy ktoś się to wstawi, bo czeka, mamo, że jesteś pierdolnięty. Ma dwanaście, trzynaście, czternaście lat, szesnaście czy siedemnaście w obliczu tych wszystkich obrzydliwych rzeczy, które Leksio wysłał do kobiet. No ma, odróżnia to od obrzydliwego pedo od obrzydliwego zboczeńca, nie pedo, to ważne. To fakt. I samu. A, o kurwa, tu jakiś skryna, ja nie chcę go widzieć.
Brawo, Marcin. Nie chcesz